To ty, Julio? Nie chcę rozpocząć swoich wyniosłych słów bez upewnienia się.
A któż by mógł być inny? Zaczynaj, a nie czekasz na lepszą chwilę.
Nie bądź taka niecierpliwa, moja droga. Już, już, niech ja tylko znajdę odpowiednią kartkę. Tak więc, o Julio, jesteś jak rosa o poranku, taka orzeźwiająca. Twój głos nie może równać się nawet ze śpiewem słowika. Twoje szaty wyglądają, jakby utkane z delikatnej nici pająka. Twoje usta wyglądają i smakują jak świeże maliny, o moja Julio. Sprawiasz, że nie wiem, kim jestem. Moje serce szaleje, kiedy cię spotykam. Zamieszałaś w moim życiu. Nie potrafię już bez ciebie żyć, Julio. Uczyniłaś mnie swoim niewolnikiem, który nie może nacieszyć się swoją panią, bo cały czas mu mało. A jednocześnie najszczęśliwszym człowiekiem na świecie, bo mam swoją Julię.
Och, Romeo, chodź do mnie tutaj. Niech ciebie uściskam, pocałuję. Oddaję się cała w twoje ręce. Nie wiem, co będzie dalej, ale ufam tylko tobie. Romeo, Romeo, spraw, żeby ta chwila nie była tylko chwilą. Rozkaż, żeby trwała wiecznie.
Julio, nie mogę ci tego obiecać, lecz chcę przyrzec ci swoją miłość aż do grobu.
I tak to narobiłeś niezdaro, a i ze swoimi pięknymi gadkami.